Podczas posiedzenia radnych powiatowych raz jeszcze nawiązano do sprawy odwołania z funkcji dyrektora ośrodka szkolno-wychowawczego w Gromadzicach Mirosława Kubiaka. Przypomnijmy, Kubiak został odwołany z tej funkcji na mocy decyzji zarządu powiatu z końca stycznia. W tej chwili ośrodkowi szefuje Barbara Mazur i tak będzie do końca sierpnia. Starostwo ogłosi bowiem nowy konkurs na stanowisko dyrektora ośrodka. Nowy szef pojawi się w Gromadzicach pierwszego września, a teraz o tym, co zadziało się w sprawie na ostatniej sesji.
Mirosław Kubiak wniósł odwołanie od uchwały Rady Zarządu, od, od uchwały Zarządu Powiatu zgodnie z przysługującym mu prawem. Wniósł odwołanie do rzecznika, do Komisji Dyscyplinarnej przy Wojewodzie Łódzkim. Naszym obowiązkiem było to przekazanie tej uchwa-, uch-, tego odwołania.
Od czego y, pan Mirosław Kubiak złożył odwołanie? Bo, bo od zawieszenia, nie od odwołania.
Od, nie. Od, od zawieszenia.
No bo to jest ważne. To jest ważne.
Od, za, od zawieszenia. Przepraszam, może tak nieprecyzyjnie. Od zawieszenia.
A, a to się toczy według jakiego prawa?
Według karty nauczyciela.
Jakie przesłanki były, y, że zarząd takie, taką uchwałę o, o, o uchyleniu y, uchwały o zawieszeniu podjął? Jakie przesłanki?
Ale o zawieszeniu czy odwołaniu, bo, bo teraz mamy, mówimy o dwóch kwestiach.
Mówimy o, u, mówimy o uchyleniu uchwały numer dziesięć sześćdziesiąt osiem łamane przez dwadzieścia trzy w sprawie zawieszenia.
czwartego stycznia Zarząd Powiatu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Zarząd Powiatu podjął decyzję w sprawie skierowania do Rzecznika Dyscyplinarnego dla nauczycieli przy wojewodzie łódzkim informację o podejrzeniu naruszenia artykułu szóstego, czyli obowiązków nauczyciela ze strony ówczesnego dyrektora pana Mirosława Kubiaka. piątego stycznia do kuratora oświaty wystąpił zarząd o opinię w sprawie odwołania w trybie natychmiastowym dyrektora. dwudziestego czwartego stycznia tegoż roku odpowiedź kuratora brzmiała: nie wnoszę zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o rzecznika dyscyplinarnego, sprawa była rozpatrywana i dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rzecznik odpowiedział, iż nie widzi podstaw do wszczęcia postępowania ze swojej strony. Dalej prowadzone było postępowanie ze strony Komisji Dyscyplinarnej, ponieważ do Komisji Dyscyplinarnej wpłynęło pismo w sprawie zaskarżenia tejże uchwały, o której tutaj panowie wspominaliśmy, w sprawie zawieszenia w czynnościach pana dyrektora Kubiaka. To jest zawieszenie nauczyciela w obowiązkach i funkcji, którą pełni, bo tak dokładnie brzmi zapis.
W dziewiętnastego stycznia właśnie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wpłynęło zastrzeżenie uchwały o zawieszeniu ze strony pana Kubiaka. Zgodnie z prawem oświatowym, czy tym, o czym wspomniał wcześniej pan starosta, Zarząd Powiatu dwudziestego stycznia, czyli niezwłocznie tegoż roku, przekazał odwołanie do Komisji Dyscyplinarnej. Oczywiście w formie uchwały została podjęta decyzja. Komisja Dyscyplinarna do dnia dzisiejszego nie zajęła stanowiska w tej sprawie, czyli sądzę, że proceduje, proceduje i trudno mi tutaj wyrokować w tej sprawie, czy też opinię albo wyrażać opinię, albo się ustosunkowywać. Odwołanie ze stanowiska dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w trybie natychmiastowym w formie uchwały zostało podjęte przez Zarząd Powiatu trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i również w tym samym dniu została podjęta przez Zarząd Powiatu decyzja w sprawie powołania osoby na stanowisko pełniącej obowiązków dyrektora w tejże placówce, dlatego że placówka nie może funkcjonować bez kierownika jednostki. W związku z tym, że osoba powołana do pełnienia obowiązków dyrektora do tej pory pełniła funkcję nauczyciela zastępującego dyrektora w czasie nieobecności w pracy, w związku z tym Zarząd Powiatu podjął również stosowną decyzję w tym obszarze, a mianowicie podjął decyzję o powołaniu osoby zastępującej obecnego dyrektor, obecnego dyrektora, czyli osoby pełniącej obowiązki dyrektora w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Gromadzicach. Taki jest stan obecny. W tej chwili dyrektor dotychczasowy, czy poprzedni, może nie dotychczasowy, Mirosław Kubiak jest na urlopie wypoczynkowym, z którego korzysta. W jakim terminie będzie korzystał, to zależy od pana Mirosława Kubiaka. Przepraszam, może tak, zaległym urlopie wypoczynkowym, żebym jeszcze tutaj był precyzyjny, bo to tak jest jeszcze.
Czyli w tej chwili kto jest dyrektorem?
W tej chwili obowiązki dyrektora pełni pani Barbara Mazur, nauczyciel Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Gromadzicach, która do tej pory była nauczycielem w ośrodku wykonującym zadania nauczyciela wychowawcy w internacie w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Gromadzicach.
W dalszej części posiedzenia mówiono też o wieluńskim szpitalu, tym razem w kontekście finansów lecznicy, ale też nowego szpitalnego oddziału ratunkowego. Jego uruchomienie przesunie się jeszcze w czasie. Stanie się to najpewniej, jak zapowiada szefowa wieluńskiego szpitala, pod koniec marca.
Prace zostały zakończone. Aktualnie oczekujemy na informacje z Inspektoratu Nadzoru Budowlanego. Mamy nadzieję pomyślną na, na odbiór tej inwestycji i dopuszczenie do użytkowania. Odbiory sanepidu i straży już się odbyły pozytywnie. Niemniej jednak pozostaje nam rozliczenie tej inwestycji. Ministerstwo Zdrowia wyraziło tutaj zgodę na przedłużenie terminu kwalifikowalności wydatków.
O jeden miesiąc do końca marca, co daje nam dłuższy czas na rozliczenie projektu i opłacenie faktur. Mieliśmy wzrost na poziomie, jeżeli chodzi o wartość projektu całego, przekraczającą milion czterysta tysięcy złotych. W zakresie budowlanym było to zwiększenie nawet większe, przekraczające milion pięćset złotych. Niemniej jednak z uwagi na takie możliwości dokonaliśmy przesunięć w projekcie z aparatury medycznej, bo tutaj no, ogromne podziękowanie dla państwa, dla powiatu wieluńskiego, dla zarządu za ogromne wsparcie w realizacji tej inwestycji i pozyskanie środków zewnętrznych, które pozwoliły nam sfinansować aparaturę i sprzęt medyczny.
I na razie to wszystko, ale będzie więcej. Obszerna relacja z posiedzenia radnych powiatowych. Do zobaczenia u nas jak zawsze na koniec programu w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po kulturze.